Kiedy wyobrażamy sobie Afrykę, myślimy o niej zwykle tak. Tymczasem bohaterka, którą Martyna przyjechała poznać do Republiki Południowej Afryki, wychowała się i nadal mieszka w takim domu.
Hey, hello.
Hi. Hello,
Nice
Witaj,
Josina.
meeting you. Hello, Martina.
witaj Martyna, jak się masz?
How are you?
To zaszczyt móc cię poznać.
I'm so honored to meet you.
Welcome to my house.
Witaj w moim domu. To wyjątkowe miejsce.
It's a very special place.
Nazywam się Josina Ziyaya Machel.
My name is Josina Ziaya Machel. My father was the first president Mozambique.
Mój tata był pierwszym prezydentem Mozambiku. Moja mama była ministrą edukacji.
My mom was the minister at Graça Machel.
Macie fortepian?
You have a piano.
Tak, zwykle grałam, gdy byłam dzieckiem.
Yes, I used to play when I was a kid.
You?
Dziś tylko czasami, ale mam sentyment.
I used to play when I was a kid.
Okay.
Sometimes I can play a bit. It's a bit of my sentimental piece of art.
Okay, and this is your dad.
Yeah, him more on a domestic front.
To zdjęcie twojego taty? Tak, w bardziej domowym wydaniu.
Then we've got my papa there with my mom.
A tu zdjęcie z moją mamą i papą.
Can I?
Mogę?
Yes, you can.
Oczywiście.
For the world, this is Nelson Mandela.
Dla świata to jest Nelson Mandela, dla mnie w tym domu to po prostu papa.
But in this house, he's Papa. Yes. Eventually, I was raised also by Nelson Mandela as my papa.
Tak się zdarzyło, że zostałam wychowana również przez Nelsona Mandelę. Był moim ojczymem. Ojciec Josiny zginął w katastrofie lotniczej. Mama po 5 latach żałoby związała się z Nelsonem Mandelą, ikoną walki z segregacją rasową, laureatem pokojowej Nagrody Nobla. Kiedy Nelson Mandela przyjechał do Mozambiku,
When Nelson Mandela went to Mozambique, they asked, a family that was quite reliable and they trusted to help him, to support when he was there.
poproszono naszą rodzinę, której ufano, żebyśmy się nim zajęli.
And then their friendship grew. And at some point, from time to time, he would call to check on my mom, or to check on us, the children.
Zaprzyjaźniliśmy się. Od czasu do czasu dzwonił, żeby sprawdzić, co u mojej mamy, co u nas, u dzieci.
But then we realized that the calls were becoming daily.
Ale potem zdaliśmy sobie sprawę, że dzwoni codziennie, a potem zaczął dzwonić 2 razy dziennie.
And then the calls were becoming twice a day. So it was a bit like, what's happening here?
Zaczęliśmy się zastanawiać, co się tutaj dzieje. To był przywilej mieć papę w domu, zachowywać się, spoufalać, śmiać się, robić małe rzeczy.
To have the ability to have a papa at home, be very private, laughs, knowing that I could do that.
To były rzeczy, które doceniałam, wiedząc, że mogę to robić. Mogłam mieć tę chwilę z nim.
I could have that moment with him.
Niektórzy myślą, och, mieszkałaś z Nelsonem Mandelą.
The tendency is to think, oh, you lived under Nelson Mandela.
Nie, mieszkałam z moim papą.
No, I lived with my papa. <laughs> He took me to the altar. That's what you do with a child, you know.
Zaprowadził mnie do ołtarza. Tak robisz z dzieckiem.
You I was at around 25, I got married.
Miałam około 25 lat, kiedy wyszłam za mąż. Urodziłam dwójkę dzieci, ale małżeństwo nie przetrwało.
I had two kids, but the marriage ended a few years later.
Skończyło się kilka lat później.
It took me quite some time to go back into dating, and eventually I met someone years later.
Zajęło mi trochę czasu, zanim wróciłam do randek i ostatecznie poznałam kogoś wiele lat później. Josina doświadczyła przemocy ze strony swojego partnera. Pobił ją tak, że straciła oko.
Sometimes what people don't believe is they say, but you are the daughter of two presidents.
Czasami ludzie mi nie wierzą i pytają, ale przecież ty jesteś córką dwóch prezydentów.
You, number one, experienced, or I say, I experienced violence.
Ty doświadczyłaś? Wtedy mówię tak, doświadczyłam przemocy.
I experienced.
Josina założyła organizację Kuhluka. Jej celem jest pomoc kobietom, które znalazły się w takiej samej sytuacji jak ona.
Level worldwide is very high in Poland.
Poziom przemocy wobec kobiet jest niezwykle wysoki na całym świecie.
There are about 400 women dying every year because of domestic violence.
W Polsce co roku 400 kobiet staje się ofiarami.
Many of them are killed by perpetrators, but many of them, they take their lives because they don't know how to live.
Zostają zabite. Inne odbierają sobie życie, bo nie wiedzą, jak odejść od swoich oprawców.
Yeah, yeah. You know, in Poland, as you were saying, it's around 400 women a year, right?
W Polsce, jak mówiłaś, to około 400 kobiet rocznie, prawda?
Which would be an average a bit more of one woman a day.
Więc średnio trochę więcej niż jedna kobieta dziennie.
Here in South Africa, the average is of 8 women a day.
Tutaj w RPA średnia wynosi 8 kobiet dziennie.
Killed?
Zabitych?
Killed.
Zabitych. Na całym świecie co 10 minut ginie jedna kobieta. Najczęściej z rąk partnera lub kogoś bliskiego z rodziny.
The truth is that love doesn't hurt.
Prawda jest taka, że miłość nie boli.
Love does not hurt.
Miłość nie boli.
So if you are being hurt, if you are being reduced to a size of what you once knew yourself to be, it is time to look at the relationship and say, nothing is worth waiting for.
Więc jeśli ktoś cię krzywdzi, poniża, to czas spojrzeć na związek i powiedzieć, muszę odejść. Nie warto czekać. Najpierw musisz uratować siebie.
You need to save yourself first.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.